Siemanko, w tym filmie będziemy nagrywać film z Jankiem na... E, st- jak to się nazywa? Stiuwarsach. To jest bardzo podobne do Bedwarsów, tylko że to nie są bedy, tylko to są takie, no, skarby, nie wiem, takie różne rzeczy. Sami się przekonacie, ale jeżeli chcecie oglądać filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to będę częściej nagrywać filmy, nie tak późno. Ale zostawcie łapkę w górę. Dobra, ja idę. Chodź, Janek. Poczekaj, do party mamy się? Party mamy się? Dobra, what? Wait, what? Wait, what? Mamy się? Tak, mamy, dobra. Klikamy to na dwie osoby teraz. Grasz?
Nie.
Dobra. To pot, potka.
Okej.
Dobra, wiesz co teraz? Stewards. Nie, bo my się na pewno nie mamy w party. Bo... No bo tylko... Poczekaj, invite player. No... No, Janek, zaakceptuj. Umiesz?
Zapomniałem.
To chodź, daj mi tablet. Ej, gościu wygląda jak zombie.
Po środku?
Po środku. Akcept. Mamy się. Party. I wiesz co teraz? Do piratki. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Tutaj.
What? Nie widzę ciebie. Dobra, na dwie osoby teraz.
O, doszło.
Widziałem ciebie. Na co głosujemy? Ja na Fire Garden. Fire Garden.
Fire, Fire Garden.
Rany, ja spadłem, jak jestem pajac.
Ja idę koło ło, ło, podium.
A gdzie one są? Ja nigdy nie byłem koło podiumów.
Ja byłem.
A tutaj to ja... Ej, ja, ja gdy w, by, byłem na, przy podiumach, to mi tutaj wręczali te podiumy. I ten, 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 ten. Ej, czy tutaj da się wejść? Wait, what? Zróbmy bieg.
Bo, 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 bo.
Ja myślałam, że się da. Ej, nie, da, da się! Nie myślałam, że się da. Ej, gramy razem. Ja zbieram, ja zbieram z generatora, bo byłem pierwszy. Zobaczymy. Od razu zbieramy, bo chyba... Janek, ty pilnuj, aby nas nikt nie zaatakował, zwłaszcza z fioletowych. Jest ktoś we fioletowych? Nikt. To fioletowych się nie bójmy. Bójmy się o, nie wiem, my jesteśmy zielonymi, o czerwonych, niebieskich i żółtych. Musimy czerwonych, niebieskich i żółtych pokonać. Janek, ja teraz zbieram, nie bierz nic z generatora, ja sobie zobaczę. Nic nie bierz z generatora, ja bloki zrobię. Nic nie, nic nie bierz z generatora. I tutaj, o...
A dasz mi trochę
Dam tobie bloki, gdy będę mieć ich sporo, bo ja ich mam mało.
Potrzebuję
Ale ja pocz- a na co potrzebujesz?
na bloki, bo chcę się kopać.
Bo nie od razu tak. Ej, no miałeś mi to. Dobra. Zbieramy sobie. Ej, co? O, hej, bocie. Dobra, nie mam dwóch diamentów. Dobra, nie, nie stać mnie, jeszcze mnie nie stać. Teraz mnie stać, na mieczyk sobie zrobię. Miecz. Jednak możesz wziąć... Nie, no co, żebym ja zrobił? Jeszcze nie, jeszcze nie. Bo przez przypadek bloki wziąłem zamiast tego. Dawać mi to. Jest? Da. Tak, dobra.
Red już wykluczone.
Serio? No super. Dobrze, że my nie. Jednak wygrałeś kiedyś całe te Tiwarsy?
Tak?
A ile razy? Ja trzy. Nawet nie wiem ile razy.
Ja, ja, ja tylko dwa.
Poczekaj, teraz ja sobie pozbieram.
Ja szmaragdy idę kopać.
Uciek... Poczekaj, jeszcze może nie. A oni mają łóżko?
Ale nie tak szybko. Nie mogę tak szybko.
Nie, jakby mieli... Boże...
Szmaragdy.
No, no, no. Ale błagam was, zostawcie łapkę w górę, to będę na wszystkim i na Bedwarsy będę nagrywać prawie codziennie. Jeżeli, jeżeli lubicie Bedwarsy.
Ja mogę, ja mogę.
Jeżeli chcecie mnie do znajomych dodać, to możecie.
Ja mam. Ja się nazywam Fair.
Nie, Jan, Janka, nie, mnie. Mnie, a potem Janek się dołączy i was, nie wiem. Po prostu, jeżeli chcecie grać albo nagrywać z nami, to, to wiecie, Janek, mam dla ciebie coś.
To.
Miecz.
Ja mam żelazny.
A, dasz mi? Za, za dwa miecze i za, i za diament!
Nie. Trzeba mieć. Trzeba mieć.
Rany, idź, zostaw.
Rzucę ci diament, bo nie potrzebuję.
Dzięki, dzięks. No rzucaj.
Dwa.
O, mam sześć, idę sobie zrobić.
Możesz sobie żelazny miecz. A!
Wiem.
Atakuje! Zabił! A miałem...
Ej, ja go zrzuciłem, ja go zrzuciłem.
Nie.
Pomóż, pomóż.
Okej, ja nie mam miecza.
O, o Boże, o Boże, o Boże. Nie, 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 nie chcę.
I nie mam bloków. Ja, dobra. Muszę zabrać, muszę zabrać.
Nie, nie. On nam zniszczy, on nam zniszczy, my mamy słabo obudowane.
Nie. Nie.
Już zaczął się kopać, zniszczył, zniszczył, zniszczył. Nie, nie zniszczył, pomóż, bij go. Bij go, wyrzuć go, wyrzuć go, wyrzuć. Bij go, atakuj go, atakuj ciągle, ciągle. Bij, bij, nie, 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 zginąłem, zginąłem.
No nie.
My to przegramy, uciekaj, uciekaj, bo on ma... No już rozbudował takie łóżko, no uciekaj. Nie no, mnie załatwił, spadnij.
O nie.
Znaczy, ty ciebie, jeszcze na tobie. Może ci się uda mu zniszczyć łóżko.
Nie.
Rzucił?
Tak?
Powalił mnie i zginąłem.
Dobra, e, kółko.
Tak, okej już.
Grasz, widzę.
Ja, ja na A Blaza, Ablaza.
Nie, Cityscape.
Ablaza.
Nie, nie na Ablaza.
Ej, ej, tam jest mój kolega, który ma tak sam skin jak ja.
To nie jest twoim kolegą. Zobaczymy, kto ma taki sam skin jak ty.
Dobra.
Nie ma nikt. O, hej, napisałeś.
Mogę teraz tego mapę?
Mm, I widzisz? A co to jest? Jaka to jest mapka? Jaka? Jaka, jaka?
No, City.
City, tak. Moja mapeczka się z... I jak? Nie lubisz tej mapki? Nigdy nie grałeś chyba. Nie, ty grałeś na niej sporo razy. Ale ja więcej, bo ja gram na niej sześć razy.
A ja dziesięć.
Ile?
Dziesięć.
Nie, bo ty...
Ja! Tylko jeden mam.
Nie, nie, nie. Moje, moje.
Jesteś naszą robota.
Dobra. Robimy bloki. Może będzie się bardziej opłacało. Ale ja szybko to muszę obudować, bo ja nie chcę mieć stresu. E, to ja nie to budowuję. To jest to do obudowania.
Yy.
Niepotrzebnie zmarnowane bloki na nic. Janek, teraz ty obudowuj bardzo.
No tak.
Teraz ty obudowujesz, a mi zostawiasz bloki. Ja, masz bloki?
Tak.
Dużo?
Nie, tylko dwadzieścia dziewięć.
A, może ci wystarczy. Dobra. Nie buduj się na razie, tylko obudowuj łóżko. Ale tak... Dobra, dobrze ty to robisz.
Teraz tu, tu. Mm, au. Pięć. To sobie robimy.
Dobra. Przedtem, gdy graliśmy, to nam okropnie poszło po prostu.
No tak.
Karygodnie. E, dobra, czekamy na wiesz co. Janek, ty się nie kop, tylko ty nam ciągle obudowuj łóżko. Albo nie, ja zbiorę dziesięć tego i nam obudujemy wiesz czym.
Co?
No tym, jak to się nazywa, ym, drewnem.
Skrzynkę odbudowałeś.
No trochę. Dobra, drewno bierzemy.
Zniszcz bloki. Żeby, żeby nikt nie wiedział, że jesteśmy nubami.
Ale po co?
A, tak sobie tylko chciałem.
My nie jesteśmy nubami.
Nie jesteśmy.
W Minecrafta ja nie jestem nubem. Ty, ty Janek, trochę może słaby jesteś w Bedwarsy. Bo tobie ostatnio słabo idzie w Bedwarsy. Tak jakbyś bardzo dawno nie grał w Bedwarsy, to podejrzane. Trzeba temu zapobiec.
Janek, ty pilnuj, aby nikt do nas się nie budował. Gdy ktoś zacznie się budować, to mnie od razu ewakuuj. A ja, a ja zaraz zbiorę. Pójdzie, po, poczekaj, Janek, ja zaraz zacznę się kopać do wiesz czego.
Do generatorów?
Do tego, jak to się nazywa. Poczekaj. Weźmy to. Weźmy jakieś bloki. Dobra, mamy tego sześćdziesiąt cztery. Odłóżmy to. Janek, nic nie zabieraj ze skrzynki. Bo to, bo to wszystko jest moje, dobra. Masz. Dobrze, mamy chyba budowane. Janek, szybko idź, albo cię rozkopię. Nie, tutaj nie... A, dobra, poczekaj.
Do generatorów mam dziesięć.
Ja umiem szybko się budować. To będzie moje.
Moje.
trzynaście mam! I ma, będzie mój żelazny mieczyk. To sobie też zrobię. Bo mi stać...
A zbroje?
Ej, ktoś nam, ktoś nam chyba niszczy.
Dwa? Dwa, a dwie zbroje?
Nie, może zbrojnie nie. Bo nas nie stać. Miecze to... Dobra, tobie też zrobię, abyś był mocniejszy. Map, masz. Dobra, a ja idę po to.
Thank you.
Dobra. Cieszę się, że w końcu mogę nagrać film.
Mogę dwa diamenty? Teraz ja mogę dostać.
Nie, dobra, te weź sobie. Ja obtoczę i idziemy do tego.
No teraz będę zbierać diamenty.
Bym szybko teraz zaczął budować, ale się trochę boję, bo mam bogate rzeczy. Czemu ja tego nie odkładam do skrzynki? O nie, zaraz mi się komputer rozładuje, poczekajcie. Zatrzymam film. Dobrze, już po wszystkim. O nie, o nie, tam są, tam są, tam są, tam są, tam są, są. Są tam, Janek, idą do nas. Ja ich właściwie zaprowadzam do nas, ale ich pokonaj. Poko-
Ej, to, ej.
Nie, spadłem. Zatrzymałem się i mnie ześlizgnęło. Czy to było bardziej mokre, czy co? Janek, nie zbieraj z diamentów. O, oddaj mi wszystkie...
Okej. Je, jeden diament padło.
No rany, co się dzieje? Oddaj, dobra, to daj mi wszystkie twoje diamenty, bo ja tobie dałam trzy. Znaczy...
Cztery mam.
To oddaj.
Sobie zebrałem.
Oddaj, bo ja je potrzebuję, bo ja nic nie mam.
O.
Dzięks. A ja tutaj mam co? Odłóżmy te diamenty i pójdźmy po, wiecie co, po resztę diamentów.
Ja idę.
Ja idę, bo ja nie mam... Janek, ja nic nie mam prawie. Ja nic nie mam w ekwipunku. Rozwalmy może... Nie, nie rozwalajmy. Potem się pójdzie po szmaragdy.
Czemu ja się nie zatrzymałem wtedy? Miałam takie bogate rzeczy. Tutaj jest jeszcze bardziej. Tutaj mam cztery, tutaj, to znaczy tutaj mam trzy, tutaj mam cztery, mam siedem. Nie, nie to, nie to, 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 to. Idę po emeraldy, może odłóżmy diamenty i to, tylko to, a z tego zrobimy parę bloków, a resztę odłóżmy. Dobra, idę. Janek nam nigdy nie zepsuł, a potem bedrockiem obtoczymy. Znaczy nie bedrockiem, tylko wiesz czym, yy, nieważne. Czekaj, tutaj po szmaragdy. Dwie osoby? Nie. Dwie grupy został Janek, nie dwie osoby.
Ja widziałam, że wygrali. Jest!
Co?
Koniec!
Co? This is, mi, my wygraliśmy? Jest!
Teraz ja!
Woo! To ja, to ja.
Patrzcie na mnie!
To ja, to ja.
Widzowie, popatrzcie na mnie! Widzowie!
Patrzcie na mnie, jaki ja jestem dobry. To Janek.
Widzowie, pa- zobaczcie na mnie! Mati, poka- pokaż na mnie.
Niczym się nie różnimy, tak samo machamy, wszystko robimy tak samo.
Patrz. Ale patrz na mnie, ale patrz na mnie, czyli patrz ja.
Dobra, poczekaj. Nie wa- No, to patrzę.
Pokaż mnie.
Jak ty to robisz? Mama ci kupi kupiłeś sobie?
Nie, nie, sam, tam, sam. I to...
Ej, tam ochroniarz ze Squid Game.
O! To mój kolega, patrz. Patrz na to, jak macham. On.
Widzę, już każdy widział, jak ty machasz. Ja idę za ochroniarzem ze Squid Game'a.
Gdzie on jest?
Tutaj był taki gościu, miał kółko na twarzy. Ja też taki skin sobie zrobię kiedyś. Dobra, jesteśmy yellowy.
Yellow.
Ja biorę, bo byłem pierwszy. Szkoda, że nie można, gdy grają dwie osoby, to szkoda, że nie można tego. Kto
Ty kiedyś przestałem grać w to i zagramy tam.
chce sojusz? Kto chce sojusz? Jeżeli wszyscy napiszą to sojusz, to ja nie wiem. Ale to chyba większość tutaj jest Anglików niż Polaków. Wiesz. Janek? Dobra. Teraz ja biorę.
To nie może być.
Moz Moze Blue.
Ej, ja chciałem.
Ja, ja tą potrzebuję.
Ja też.
Odsuń się. Teraz ja, bo ja potrzebuję to. To sobie zrobię miecz.
To moje bloki robimy.
Ej, budują się do nas, ochroniarz ze Squid Game. Nie, nie, nie. On nas zabije, on nas zabije, on nas zabije na hita, on nas zabije na hita, on nas zabije na hita. Idziemy, idzie nam gorzej niż... Idzie nam chyba lepiej niż na początku, na początku. Nie, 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 nie. Dobra, Janek, ja spadłem. A ty? Janek, nie piszemy już o sojuszach, ani się nie... Ja kill, ja kill. Ej, no oni z nas wyszli, ty żyjesz?
Nie.
To ja kółko klikam.
Ja też.
Jestem, jeszcze dwie osoby do dołączenia.
Fairy Garden.
Fairy Garden?
Litri, nie, Osis.
Hej, Janek.
Osis.
Jakie Osis? Gdzie jest jakiś Osis?
Osis.
Oś, Osja. Ej, ja, mu- ja na chyba te dwa zagłosowałem. Nie no.